Cześć! Dzisiaj przedstawię Wam moją subiektywną listę 5 najbardziej luksusowych marek zegarków na świecie. Ich ceny naprawdę robią wrażenie. Małe dzieła sztuki. Właśnie w taki sposób można by określić zegarki, które w swoim wnętrzu mieszczą naprawdę złożone i precyzyjne mechanizmy, dzięki którym mogą nam pokazać, jaki aktualnie jest czas. Mają ogromną rozpiętość cenową. Możesz kupić czasomierz za kilkanaście złotych albo zdecydować się na taki, który kosztuje grube miliony. Tak naprawdę wszystko zależy tylko i wyłącznie od Twojego budżetu. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że jedyne co robią, to wyłącznie pokazywanie czasu, ale tak naprawdę są również w pewnym stopniu wyznacznikiem statusu noszącej go osoby, zwłaszcza kiedy mówimy o modelach za co najmniej pięciocyfrowe kwoty. Pokazują, że przywiązujesz uwagę do detali. Mogą być również naprawdę świetną lokatą kapitału, jeśli oczywiście znasz się na rzeczy. Nie bez powodu takie osoby jak Mark Wahlberg, Cristiano Ronaldo, Ed Sheeran czy Robert Lewandowski kolekcjonują zegarki, gdzie jak widzisz wartość ich kolekcji liczy się w dziesiątkach milionów. A to jest tylko kilka osób z naprawdę dużej grupy, która się tym interesuje. Temat ten jest dla mnie naprawdę bardzo ciekawy, dlatego też wprost nie mogłem doczekać się, aż będę mógł się nim z Wami podzielić. Jeśli lubisz tego typu filmy, to będę bardzo wdzięczny, jeśli wrzucisz pod nim lajka. Pokażesz tym, że interesują Cię tego typu materiały. Natomiast jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, bardzo serdecznie Cię do tego zachęcam. Dzięki temu będziesz mógł być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. Daj też znać w komentarzu, czy interesujesz się zegarkami, a może nawet sam je kolekcjonujesz. Na piątym miejscu mojej listy znajduje się marka o nazwie Vacheron Constantin, założona oczywiście w Szwajcarii w roku 1755 przez 24-letniego Jean-Marc Vacheron. Po 60 latach działalności firmy, która z małego zakładu stała się dość rozpoznawalną marką, w 1819 dołączył do niej François Constantin. Dzięki swojemu doświadczeniu w sprzedaży rozpromował markę w całej Europie.
Całą historię można by tutaj opowiadać naprawdę jeszcze długi czas. Lecz myślę, że najważniejszą i najbardziej interesującą ciekawostką na temat tej firmy jest fakt, że jest to najstarsza firma produkująca zegarki, która działa nieprzerwanie. Już od ponad 265 lat. Nie będę tutaj opowiadał o przywiązaniu do detali i perfekcjonizmie w wykonaniu, ponieważ w przypadku firm, które dziś przedstawiam, jest to oczywistością. Najtańszy model w ofercie firmy to 56 Self-Winding o numerze 4600E za około 59 tysięcy złotych. Najdroższy natomiast to Kalista, wyprodukowany w 1979 roku, aktualnie wart około 46 milionów złotych. Wyprodukowanie go wymagało 6000 godzin pracy. W tamtym okresie był to najdroższy zegarek na świecie. Marka noszona m.in. przez takie osoby jak Brad Pitt czy księżna Diana, która otrzymała zegarek w prezencie ślubnym. Przejdźmy teraz do numeru 4. Jeśli spytam Cię o luksusowe zegarki, to co pierwsze przychodzi Ci do głowy? Prawdopodobnie Rolex. Jest to chyba najbardziej rozpoznawalna marka zegarków luksusowych na całym świecie. Zbudowali sobie naprawdę świetny marketing, dzięki czemu dotarli do ogromnego grona osób. Założona w 1905 roku w Londynie pod nazwą Wilsdorf and Davis, zarejestrowała markę zegarków Rolex w 1908 roku. Sama nazwa nie ma jakiegoś wielkiego znaczenia. Po prostu jeden z założycieli wymyślał nazwę dla firmy, łącząc ze sobą różne litery alfabetu i próbując stworzyć coś, co po prostu będzie dobrze brzmiało. Po jakimś czasie podczas jazdy dorożką ulicami Londynu do głowy wpadł mu pomysł Rolex. Pomyślał, że brzmi to dobrze i tak już zostało. Po I wojnie światowej firma przeniosła się do Szwajcarii, gdzie kontynuowała działalność. W 1926 roku zaprezentowali światu model Oyster, pierwszy zegarek, który charakteryzował się wodoodpornością. Aby jeszcze bardziej podkreślić swoje dokonania, zawiesili go na szyi brytyjskiej pływaczki, która przepłynęła kanał La Manche. Po 10 godzinach w wodzie zegarek dalej perfekcyjnie działał, co udowodniło jakość marki Rolex. Firma obrała świetną strategię marketingową, pokazując się jako zegarek, który może wszystko.
Zaczynając od wejścia na Mount Everest, a kończąc na zejściu do Rowu Mariańskiego, sprawiła, że jej produkty były jednocześnie na najwyższym, jak i na najniższym punkcie kuli ziemskiej. Nawiązywała współpracę ze znanymi osobami, dzięki czemu zyskała ogromną wprost popularność na całym świecie i na zawsze wpisała się w historię jako marka luksusowa. Rolexy zobaczysz na nadgarstkach większości znanych ludzi, zaczynając od aktorów takich jak Daniel Craig, a kończąc na osobach ze świata biznesu, takich jak Warren Buffett. Ich ceny zaczynają się od około 27 tysięcy złotych za model Oyster Perpetual o numerze 126000, a kończąc się na modelu Rolex Daytona należącym do Paula Newmana, sprzedanym za ponad 75 milionów złotych na aukcji w październiku 2017 roku. Na miejscu trzecim Patek Philippe. Założona w 1839 roku pod nazwą Patek i Czapek przez dwóch Polaków, Antoniego Patka i Franciszka Czapka. Po burzliwych kłótniach między założycielami w 1845 roku rozwiązali oni firmę i każdy poszedł w swoją stronę. Obaj dalej działali w swojej branży, jednak tylko Patek dzięki połączeniu sił z francuskim zegarmistrzem Adrianem Philippe odniósł sukces. W 1932 roku firma zaprezentowała model Calatrava. Prosty, klasyczny i minimalistyczny zegarek, który zapisał się na kartach historii jako synonim ponadczasowej elegancji. I jest nim do dziś. Przez wielu uznawany za najbardziej elegancką markę luksusowych zegarków. I ja również zgadzam się z tym stwierdzeniem. Jednym ze sloganów tej marki jest tak naprawdę: zegarek Patek Philippe nigdy nie jest Twoją własnością. Ty tylko opiekujesz się nim dla przyszłych pokoleń. Noszony przez takie osoby jak Ed Sheeran, Leonardo DiCaprio, Jay-Z, LeBron James, Mark Wahlberg i wielu innych. Najtańszy model z tej firmy to Aquanaut 5137A. Choć ciężko mówić tu o taniości, ponieważ cena tego zegarka wynosi około 91 tysięcy złotych. Dodam tylko, że jest on na gumowym pasku. Natomiast najdroższym jest model Grandmaster Chim 6300A-010, sprzedany na aukcji w 2019 roku za sumę ponad 131 milionów złotych.
Na drugim miejscu mamy AP, czyli Audemars Piguet. Założona w 1875 roku w Szwajcarii przez Jules Audemars i Edwarda Piguet. Unikatowa w branży zegarmistrzowskiej, ponieważ do dziś jest firmą rodzinną. Przez pierwsze 100 lat działali sobie idąc do przodu, specjalizując się w super cienkich zegarkach, ale nabrali większego znaczenia w roku 1972, kiedy to wypuścili na rynek kolekcję Royal Oak. Inspirowana tradycyjnym hełmem nurkowym z ośmioma widocznymi śrubkami na bezelu, który również jest ośmiokątny, podbiła serca klientów. Wygląda po prostu świetnie. Do dziś te 8 śrubek jest charakterystyczną cechą zegarków AP. Noszone m.in. przez Willa Smitha, Justina Biebera czy Drake'a, często określane są jako ulubione zegarki Hollywood. Ich ceny zaczynają się od 65 tysięcy złotych za 33 mm model ze stali nierdzewnej, jednak jest on z mechanizmem kwarcowym. Najtańszy zegarek mechaniczny to koszt około 90 tysięcy złotych za 34 mm model. Po drugiej stronie mamy najdroższy Royal Oak Complication za około 3 miliony 700 tysięcy złotych. Co prawda dużo mniej niż poprzednie najdroższe zegarki, ale tamte to były egzemplarze, które występowały wyłącznie w jednej sztuce na całym świecie, natomiast tego modelu zostały wyprodukowane 3 sztuki. No i ostatnia marka na liście, pierwsze miejsce na podium. Zegarki, które niezaprzeczalnie są uznawane za najbardziej luksusowe na całym świecie. Jednak ja osobiście, nawet mając takie pieniądze, nie zdecydował się bym na kupno żadnego z nich. Dlaczego? Po prostu dlatego, że wcale mi się one nie podobają. Mówię tutaj o marce Richard Mille, założona w roku 2001, czyli trochę ponad 20 lat temu. Pojawiła się znikąd i w 20 lat jej udział w rynku zegarków pod względem obrotu to 15%, czyli 1,5 miliarda dolarów w 2022 roku. Ogromny sukces. Charakteryzują się bardzo nowoczesnym wzornictwem i w większości są to zegarki szkieletowe, co oznacza, że mechanizm jest widoczny. Technologia w nich zawarta jest na najwyższym poziomie i bardzo innowacyjna. Idealnym przykładem jest model RMUP01 Ferrari, który ma tylko 1,75 mm grubości. To wzornictwo, kolory i używane materiały nie pasują do eleganckiego i klasycznego stylu, jednakże nie można ujmować im luksusowości na swój sposób. Najtańszy model tego zegarka to RM016 Automatic Winding Extra Flat w cenie detalicznej wynoszącej ponad 250 tysięcy złotych. Dość wysoka cena jak na najtańszy model.
Natomiast najdroższym jest RM5201 Skull Tourbillon. Jego specjalny egzemplarz, którego koperta jest wykonana z brązowego szafiru, został sprzedany na aukcji za niecałe 31 milionów złotych. Historii każdej z tej marek mógłbym naprawdę poświęcić cały odcinek i rozmawiać o nich dosłownie godzinami. Ale w tym odcinku starałem się przedstawić Wam te najważniejsze i najciekawsze elementy. Koniecznie daj znać w komentarzu, która marka wydaje Ci się najbardziej interesująca. To wszystko na dziś. Dzięki, że tu ze mną jesteś. Trzymaj się i do zobaczenia.